Witajcie moi kochani. Dzisiaj zrobię oczywiście czytanie na przyszły tydzień, co się może pojawić, co nas czeka. Mam nadzieję, że same miłe rzeczy. <laughs> Nie wiem, czy znacie takie urządzenie. To się nazywa K11 i to urządzenie pokazuje właśnie często obecność innych energii. No i ja często sprawdzam swoje mieszkanie bądź salon, czy gdzieś się nie wkradły jakieś tam inne energie, nie? No i dzisiaj sobie to zostawimy i zobaczymy, czy w czasie tego czytania pojawi się jakaś energia, <laughs> ok? No, nie musi, ale może. Jeśli się nic nie pojawi, no to też dobrze, bo nigdy nie wiemy, kto jest, ale ja będę czuła, jeśli się coś pojawi, czy ktoś, to będę czuła, jaka to jest energia. Zresztą złe na pewno nie. Ale możemy poprosić nasze aniołki, żeby się pokazały. O właśnie, zrobimy eksperyment. Zaproszę anioła. Proszę Archanioła Michała o przybycie i opiekę nad tym czytaniem. O, tak to zrobimy. Mam całkiem nowe karty, więc je muszę trochę oczyścić. Jeszcze nigdy nie był używany, ani ten tarot, ani Lenormand, który będę zaraz używać. No i oczywiście chciałam bardzo gorąco przywitać wszystkich nowych członków naszej świetlistej grupy. I kochani, dziękuję Wam naprawdę z całego serca za te wszystkie miłe komentarze, za to wszystko, to dzielenie się swoimi historiami z nami. I przede wszystkim dziękuję Pani Oli za opis właśnie miłości narcystycznej w komentarzach. Paulinka to zaznaczyła, więc możecie sobie przeczytać ten bardzo mądry komentarz. Ok? Dobrze, to ruszamy. Co nas czeka w nadchodzącym tygodniu? Łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasne przekazy. Co nas czeka? Oczywiście jest to ogólne czytanie i nie z każdym będzie rezonować. Bierzcie tylko to, co jest Wam przydatne, ale tak naprawdę to do czytania tygodniowego najlepiej jest wrócić pod koniec tygodnia i zobaczyć, co z tego rezonowało. Przynajmniej ja tak robię. Ok. No to ruszamy.
Co czeka mój kolektyw w przyszłym tygodniu? Jakie wydarzenia, jakie niespodzianki, może na co trzeba będzie uważać? Maksimum 5 kart. Jedną już mamy. I co mamy? 7 buław. No, będziecie mieć jakieś zmagania, może jakąś walkę. Pustelnik. Och, jedna tak pięknie zrobiła salto, taki looping. Co to było? Wow, gwiazda! No proszę. Wiecie co? Mamy już dwie arkana wielkie. Król kielichów. Uj, widzicie, co się dzieje? <laughs> I 7 kielichów. Okej. O, ten król kielichów to jest ciacho. Będę musiała Wam pokazać za chwilę. O, mamy chyba kogoś, bo miga. Dobra. Dopowiem sobie kartami Lenormanda. No i prosimy świetlisty Boży świat, uniwersum o impulsy, o pokazanie, co się wydarzy. Na 7 buław, proszę. Wow, krzyż karmiczny. Na eremita, bocianki, na gwiazdę. Ojej, oj. Mamy niedźwiadka i mamy rybki. Król kielichów, gwiazda, czy gwiazdy. I na 7 kielichów.
Słońce, wow, pięknie. Ok, kochani, to ruszamy. Z siódemką buław będziecie się zmagać ze swoją karmą. Czyli coś, co wybraliście sobie, zanim przyszliście na ten świat. To będzie taka walka. Może to będzie walka właśnie z waszymi cieniami, jak ja to mówię, z waszymi emocjami, ale tutaj ja bardziej odbieram taką ziemską, takie 3D. Więc może być tak, że jakieś wydarzenie karmiczne pojawi się w waszym życiu. Wiecie co, to nie musi być jakieś takie wielkie coś takiego mocnego, ale coś, co musicie pokonać, aby przerobić karmę. Drugą kartą jest karta pustelnika czy eremita. I słuchajcie, no tutaj z bociankami wygląda na to, że dla wszystkich tych, którzy się wycofali, którzy ograniczyli kontakty socjalne, którzy tak byli bardzo dla siebie tylko, tutaj nastąpią jakieś pozytywne zmiany i no z boćkami to można powiedzieć, może być też, bo bociany to jest bardzo taka rodzinna karta, bo tutaj mamy na tej karcie i właśnie malutkie pisklęta bocianków i on, i ona, więc może być tak, że jeśli wycofaliście się z życia rodzinnego, bądź nie wiem, może jakieś ciche dni w rodzinie, to z tą kartą, ta karta mówi, że nastąpią pozytywne zmiany, więc wyjdziecie z tego swojego ukrycia, z tej swojej pustelni i zaczniecie fruwać i zaczną się w waszym życiu bardzo pozytywne zmiany. Z kartą gwiazdy, kochani, no gwiazda to jest spełnienie marzeń, to jest manifestacja, to jest też mocne połączenie z uniwersum. To jest karta wodnika, wiem, że mamy tych wodników tutaj troszeczkę. Mamy też właśnie, doczytałam właśnie kartą niedźwiedzia, jak i ryby. Słuchajcie, niedźwiedź i ryby to jest bratnia dusza. Więc tutaj może być tak, że spełni się jakieś marzenie, jeśli chodzi właśnie o Twoją bratnią duszę, o takie życie emocjonalne. Druga opcja jest, bo niedźwiedź również może symbolizować figurę ojca, więc może też być, że na przykład z ojcem, z którym nie mieliście kontaktu, bądź ten kontakt był nie za ciekawy, może być tak, że ta osoba to jest taka osoba z autorytetem, ruszy w Waszą stronę właśnie Z takim bardzo ciepłym impulsem, bądź też ryby mogą również symbolizować pieniądze. Możecie od kogoś dostać jakiś prezent bądź jakąś większą sumę pieniędzy. I to może być, nie wiem, dziadek, wujek, ojciec. Ale dla mnie tak najbardziej tutaj mocno czuję energię właśnie tej bratniej duszy, kogoś, kto mocno ruszy w Twoją stronę, pełen uczuć. I teraz mamy króla kielichów, czyli to jest ktoś, może być spod znaku ryby, skorpion bądź rak. Oczywiście mężczyzna. Dla panów może to być również kobieta, ale to trzeba sobie odwrócić. To jest ktoś, kto ma bardzo głębokie życie uczuciowe. On ma bardzo dużo emocji, nosi w sobie, aczkolwiek ich nie pokazuje na zewnątrz. Ktoś, kto lubi wodę, ktoś, kto bardzo często spędza urlop właśnie nad wodą, kto, nie wiem, może ma akwarium w domu. I tutaj z kartą gwiazdy otrzymacie jakąś jasność, jeśli chodzi o tego pana. Jak również, bo gwiazdy w Lenormand to jest nie tylko jasność, ale również wsparcie uniwersum. Więc tutaj całe uniwersum ma wpływ na króla kielichów, którego zachowanie może przynieść Wam jasność. Jaka to jest jasność, nie wiem, ale albo dopowiem. Albo dopowiemy, no bo co, bo zostawimy to tak, przecież my jesteśmy bardzo ciekawskie, nie? Jak nam uniwersum powie, no to sobie dopowiemy. Aha, uniwersum daje go, że tak, że trzeba. Aha, i tutaj mamy lisa, czyli no możecie zauważyć, że tam coś, dostaniecie jasność, że jeśli chodzi o tego pana, o tego króla kielichów, coś tam leci nie tak, coś tam jest nie tak. A co jest nie tak? Bo ja myślę, że tutaj najbardziej Was <laughs> interesuje ten król kielichów. Zresztą mnie też. Ale tutaj zagmatwane, bo tu mamy kartę kosy, czyli coś bardzo szybko przyjdzie. Coś bardzo szybko się pojawi. Nie wiem, może zrobi jakiś fałszywy ruch, coś mi to mówi i nagle Zwracajcie uwagę, kochani, na komunikację, bo właśnie w czasie tej komunikacji możecie dostać właśnie tą jasność w tej sytuacji z tym królem kielichów. To jest wszystko jeszcze takie zamieszana ta energia, ale myślę, że pod koniec tygodnia będziemy mogli więcej coś powiedzieć, czy w przyszłym tygodniu, jeśli wrócimy do tego czytania i zobaczymy, o co tam chodziło tak naprawdę. Ale to mogą być rozmowy, właśnie taka nerwowość i coś szybko przyjdzie, ale na pewno przyjdzie szybko komunikacja i może w czasie tej komunikacji otrzymacie jakąś jasność odnośnie króla kielichów. I teraz mamy 7 kielichów. To jest karta wizji, iluzji, takiego rozmarzenia, takiej nostalgii, ale słuchajcie, mamy pod nią słońce, a słońce to jest najwyższa karta zarówno w tarocie, jak i w Lenormandzie, czyli tutaj odbieram to jako spełnienie jakiejś wizji, jakiegoś marzenia. Coś tu się Wam spełni, coś, co głęboko skrywaliście, co chcieliście, żeby się spełniło. I tu mamy park. Słuchajcie, coś, co ma wspólnego z... Czekajcie, bo muszę przełożyć na polski. Z miejscami publicznymi. Czyli to może być park, to może być spotkanie, to może być jakaś sprawa urzędowa. Może dojść rzeczywiście do spotkania z kimś, do którego wzdychacie bardzo długo. I to jest naprawdę szczęśliwa karta. Okej. Zrobimy, zobaczymy sobie, na co uważać w tym tygodniu, ok? Na co mamy uważać w tym tygodniu i mamy królową pentakli, czyli królową monet. Mamy świat i mamy diabła. Ujojojojoj. Dobra. No macie uważać na jakąś kobietę, na kobietę, no w sumie to nie jest zła kobieta, ale macie na nią uważać. Dlaczego? Zaraz sobie dopytam, ale to może być szefowa, to może być matka, to może być jakaś, nie wiem, koleżanka w pracy, to jest ktoś, kto naprawdę ma taki status quo, nie? Ma szacunek od zewnątrz. No to jest kobieta, która w sumie ma też i pieniądze, i jest wyważona, bardzo uziemiona. Może być lekko materialistyczna albo nawet i bardzo. Zobaczymy, o co chodzi. O co chodzi z tą królą monet, czy denarów, czy pentakli. <laughs> Ok. Tu mam, no, mogą być kłótnie, słuchajcie, z tą kobietą. Może prowokować Was do kłótni, do czegoś, co tak naprawdę Wam nie służy. Nie dajcie się sprowokować, dostaję przekaz. Jeśli chodzi o świat, no coś nowego się rozpocznie. Ale co ma się rozpocząć? Bo mamy... Dobra, ja sobie dopowiem na świat. Koniczynka, dobra. I na... A nie, to jest śmierć, nie diabeł. Sorry! Wow. Kochani, to będzie tak, że rozpocznie się coś nowego z tą koniczynką, jakiś szczęśliwy cykl w waszym życiu i zakończy się to, co stare. Wybieracie nową drogę, aby przetransformować to stare i zacząć całkiem nowy rozdział w waszym życiu. Czyli mamy bardzo dużo arkan wielkich, to może być rzeczywiście kluczowy czas w waszym życiu, kiedy rzeczywiście coś nowego możecie zacząć. Okay. Dobra, to zobaczymy, co uniwersum powie jeszcze do tego czytania. No, bardzo dużo by chcieli powiedzieć, ale na spokojnie. Jeszcze raz. Co uniwersum chce nam przekazać na przyszły tydzień? Tu się... Okej. Dom. Kryształ górski. Ja już byłam dzisiaj na sporcie, to nie wiem, dlaczego oni mi się ciągle każą jeszcze zginać. Czy coś jeszcze? Tak, mamy jeszcze. Ojej, oj, słuchajcie, kochani. Dla niektórych z Was, o tutaj zobaczcie, jak światełko mryga, <laughs> czyli tutaj uniwersum naprawdę chce nam coś mocno powiedzieć i już Wam mówię. Dobra Sztuba to jest właśnie takie miejsce spotkania. Miejsce, to może być dom, to może być, nie wiem, jakaś restauracja.
Z kryształem górskim dostaniecie jakąś jasność. To mieliśmy już w pierwszym czytaniu, czyli zobaczcie, jak zaczynamy czytanie, tak kończymy, czyli wszystko dobrze przeczytane tymi samymi kartami. Otrzymacie jakąś jasność, jeśli chodzi o wasz, nie wiem, o waszą rodzinę, o wasz dom rodzinny, o wasze miejsce zamieszkania, o, nie wiem, może wyjaśni się jakaś sytuacja, jeśli chodzi o dom, o mieszkanie, może się wyjaśnić jakaś sytuacja rodzinna. I słuchajcie, te dwie następne karty, również <laughs> było o tym mowa w tarocie, ktoś ruszy w waszą stronę. To może być ten właśnie król kielichów. Ktoś ruszy w waszą stronę, to nie będzie taki bardzo szybki ruch, ale będzie szansa na piękny moment, bo z świetlikiem, wiecie, świetlik to kiedy on świeci, kiedy chce zwabić te kobiece świetliczki, nie? To on sobie zaświeci, żeby pokazać, gdzie jestem i jestem gotowy. I tak samo i tutaj pojawi się ten moment, kiedy ktoś ruszy w Twoją stronę i możecie naprawdę przeżyć piękne chwile razem. Wow, wow, wow. <laughs> Ok, to bierzemy jeszcze runę. Jaka runa wspiera to czytanie? Bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste. Jaka runa leży na tym czytaniu? Nie uwierzycie, kto zgadnie? Patrzcie, mamy znowu uruz, czyli korzenie. Czyli to wszystko, co się będzie działo, to ma z Waszą pierwotną energią do czynienia. Ta runa nas rzeczywiście wspiera od długiego czasu. To będzie czwarty, piąty raz chyba. Ktoś mi tam napisał, że chyba 3 razy. Później było czwarty, może czwarty, piąty raz wychodzi runa Uruz. Ja myślę, że ona ma bardzo duże znaczenie tutaj w naszym kolektywie. Może warto by było wgłębić się w znaczenie tej runy. Ja mam co prawda książkę po niemiecku, bo tam jest pięknie opisane, ale to nic Wam nie da. Ok, kochani, to jeszcze wyciągniemy sobie aniołka na ten tydzień. Jaki aniołek nas wspiera? I tutaj Wam przeczytam oczywiście. Ok, kochane aniołki, który z Was będzie nam najbardziej potrzebny w tym tygodniu? Którego aniołka mamy prosić o pomoc? I mamy Ishim Sandalfon. Wow. Szczerze mówiąc, O, gdzie ja to znajdę? Z Sandalfonem nie mam za bardzo tak wielkiego kontaktu, ale zaraz się dowiemy wszystkiego. 39. Ok, to czytam. Ishim Sandalfon. Mistrzostwo, doskonalenie siebie. Jestem strażniczką największej tajemnicy. Dla mnie dochodzicie i ode mnie do mnie dochodzicie i ode mnie idziecie. Jestem początkiem i końcem, narodzeniem i śmiercią, startem i metą, wyrazem najwyższego i wyrazem najniższego. Buduję i niszczę, poddając się wiecznemu rytmowi kosmicznego powracania. Jestem zbiegiem dróg minionej przeszłości i wieczności. To ja strzegę tajemnicy waszego bytu. Wow. Mocna karta, ale zobaczcie, ona mówi o początku i o końcu, a tutaj mieliśmy też zakończenie pewnego cyklu i rozpoczęcie czegoś nowego. Coś jeszcze ważnego. Jeśli Sandalfon wstąpi w Twoje życie, wówczas chcę Ci przypomnieć o pierwotnej potędze i sile, która mieszka w każdym człowieku. Nie możesz zasłużyć sobie na niebo, ponieważ niebo jest na ziemi. Tworzysz sobie swoje prywatne niebo lub swoje prywatne piekło, tutaj i teraz, w każdej minucie swojego życia. Tu muszę wrócić do czytania z wczoraj, właśnie jakie myśli, takie życie. <laughs> Poprzez każdą decyzję, którą podejmujesz, udając się w drogę boskiego rozwoju sił, zmiany powinieneś zacząć od samego siebie. Jeśli chcesz pracować z czystą, krystaliczną siłą twórczą, musisz wiedzieć, że ty sam jesteś pierwszym kryształem. Kryształ górski też mieliśmy dzisiaj. <laughs> Który musi zostać oszlifowany. Oznacza to, że przejmujesz całkowitą odpowiedzialność za wszystko, co zdarzyło się w Twoim dotychczasowym życiu. Podobnie ponosisz odpowiedzialność za myśli, słowa, uczucia i czyny, które wysyłasz do otoczenia. Nie odpowiadasz tylko za postępowanie i zachowanie innych osób.
Sandalfon wyjaśnia Ci ponadto, że wszystko jest energią, wszystko drga, tylko gęstość i poziomy wibracji są inne i dlatego jedna materia zdaje się być subtelna, a inna gruba. Również myśli, słowa o różnych właściwościach. No, sorry. Również myśli, słowa, uczucia i czyny składają się z wysłanych przez nas energii o różnych właściwościach. Wszystko, co wysyłasz wcześniej czy później, do Ciebie powraca. Jeśli chcesz, możesz zacząć z tą wiedzą pracować. Drogą poznania można podążyć przez jedno życie lub więcej. Można też przebyć ją błyskawicznie. Poznaj prawa materii. Poświęć się ich badaniu. Stań się mistrzem, mistrzynią samego siebie. Sandalfon ma czas, ponieważ po prostu nie wie, co to takiego. Czeka ona po tamtej stronie, aż kiedyś będziesz gotów wyruszyć w drogę. Ishim Sandalfon ma dla Ciebie dwa przesłania. Tylko kiedy przejmiesz pełną odpowiedzialność za wszystko, co stało się w Twoim życiu, będziesz mógł zacząć wprowadzać w nie zmiany. I jedyną trwałą rzeczą jest zmiana. Piękne przesłanie, bardzo głębokie i tak jak ja zawsze mówię, jeśli nawet nam się wydaje, że nic się nie dzieje, że wszystko stoi w miejscu, że jakieś relacje stoją w miejscu, że ktoś sobie odpuścił, że nie wiem, sprawy finansowe, rodzinne, cokolwiek. Pamiętajcie, w uniwersum nic nie stoi w miejscu. Wszystko jest w ruchu. I nawet jeśli nam się wydaje, że coś się nie dzieje, to i tak się dzieje. Ok? Dobrze, moi kochani, to w takim razie to by było na tyle, jeśli chodzi o czytanie na przyszły tydzień. Ja na pewno jeszcze później wrzucę jedno czytanie. Może to będzie przesłanie od bratniej duszy, bo wiem, że niewiele z Was wie, co się tam dzieje i zobaczymy, co ta bratnia dusza chce nam powiedzieć. Kochani, może zrobię premierę, gdzie będziemy mogli sobie popisać na live chat. Także zapraszam Was bardzo serdecznie do pisania. Jest naprawdę piękna grupa. Zresztą mamy same świetliste istoty tutaj na tym kanale, więc nic złego się wydarzyć nie może. Mamy ogromne wsparcie z uniwersum.
Manifestuje się bardzo dużo rzeczy, bo dostaję feedback od Was, że załóżmy po jakimś tam czasie ktoś się odezwał, na którego czekałyście, czy czekaliście, czy coś tam się pozytywnie wyjaśniło. Mi jedna pani powiedziała, że ja nie tylko czytam karty, ale też czaruję. Nie wiem, nie jestem czarodziejką, ale jeśli poprzez czytanie z kart można coś zamanifestować, jeśli cała grupa to, co mówię, zamanifestuje to samo i wierzy w to, wiara przenosi góry, kochani. Jeśli będziemy wszyscy na wysokich wibracjach i będziemy manifestować to, czego chcemy, to na pewno dla tych, dla których jest to przeznaczone, się to wydarzy, kochani. Więc zostajemy wszyscy na bardzo wysokich wibracjach, manifestujemy, łączymy się z uniwersum, a jeśli się jakieś życzenie nie spełni, no to znaczy, że tak ma być, że może uniwersum nas chroni. I tymi słowami kończę to czytanie. Do później, kochani. Pa!